No to witamy wszystkich bardzo serdecznie. Mamy, mam niesamowitą przyjemność rozmawiać z D J-em Alexem, e, gwiazdą Sunrise Festival, Electro City i wielu innych tutaj festiwali. Witam Ciebie, Michale, że tak mogę sobie e, pozwolić powiedzieć.
Witam, cześć.
E, powiedz mi, pierwsze pytanie jest takie następujące. Skąd się wzięła w ogóle ksywka Alex?
Ksywka Alex wzięła się tak naprawdę od y, twórcy zespołu U dziewięćdziesiąt sześć, czyli od Alexa Christensena. To było za dawno, dawno temu, wtedy kiedy zaczynałem grę. E, postanowiłem nie nazywać się D J Michał, bo wszyscy dookoła koledzy nazywali się Romek, Atomek, Tomek, Marek, D J sami. A ja postanowiłem zrobić coś indywidualnego, no i jak dla mnie na owe czasy wtedy prekursorem jakichkolwiek nowości muzycznych, trendów, czegoś innowacyjnego był właśnie Alex Christensen i dlatego Alex.
I stąd Alex. A powiedz mi, od kiedy twoja muzyczna tutaj przygoda się zaczęła i od kiedy właśnie e, takie ukierunkowanie muzyczne na właśnie na muzykę house, na muzykę trance, a nie na przykład electro house i, i w tym momencie, które w tym momencie królują w polskich klubach e, pompki, tak?
Znaczy, ja przez to, że byłem rezydentem wiele lat w klubie w Głogowie w Protektorze, to ja elektro grałem wtedy, kiedy dookoła nikt jeszcze nie grał elektro. Tak? Wtedy ja grałem elektro i to było fajne, bo ja zawsze szukałem czegoś nowego, czegoś świeżego w kierunkach muzycznych, no i elektro też przerobiłem, tak? Natomiast to, co się dzieje na chwilę obecną w polskich klubach, nie wydaje mi się zbyt fajną rzeczą, ale my jako przykładowo D J agencji M D T staramy się prezentować coś świeższego, coś, co gra się na całym świecie, a niekoniecznie tylko u nas jakieś tam pseudoelektryczne pompki. No w sumie muzyka prosta, łatwa i przyjemna zawsze będzie się sprzedawać. Niekoniecznie skomplikowana aranżacyjnie, niekoniecznie no, niosąca ze sobą jakąś treść, ale ja akurat osobiście nie lubię grać aż tak prostej muzyki. Staram się tym swoim setem coś opowiadać, staram się dobierać numery tak, żeby ten set niósł jakąś treść, jakąś wartość nie tylko muzyczną, ale i merytoryczną. No, ja akurat jestem sfiksowany na punkcie muzyki, bo muzyka w moim życiu była od zawsze, tak? Za, nie wiem, to było wiele lat grania na pianinie, później to mi się znudziło, poszedłem dalej, zacząłem właśnie miksować muzykę, zarzuciłem pianino, co było moim błędem, przez kilka lat w ogóle nie dotykałem, no ale ostatnio kilka lat temu wróciłem do instrumentów i, i stworzyłem studio i, i już niedługo będziecie mogli usłyszeć dużo produkcji z mojej strony.
Czyli e, utwór Never razem z Cherry Coke'em nie był jednorazowym, że tak powiem, wyskokiem i od Alexa usłyszymy więcej kawałków, tak? W najbliższym czasie.
No zdecydowanie więcej, już jest kilka rzeczy w trakcie produkcji. Tam ostatnio troszeczkę miałem e, dużo pracy, że tak powiem, w sferze zawodowej, także poza, poza D J-skiej, popracuję w banku i na chwilę obecną Jestem bardzo zapracowanym człowiekiem i zagonionym, ale sądzę, że po wakacjach już więcej czasu poświęcę kreowaniu i tworzeniu nowej muzyki, także na pewno nie będzie to, nie zostanie to tylko Never, bo planujemy z Cherrym już na chwilę obecną jakiś tam studio session w połowie sierpnia, już z innymi polskimi artystami też jestem umówiony, więc na pewno jakieś tam e, współpracę przyniosą pożądane efekty, no ale sam osobiście też mam zamiar więcej, dużo więcej czasu poświęcić na swoją muzykę, czyli na to, co mi w duszy gra.
Mhm, rozumiem. A jak się zaczęła przygoda właśnie z Cherry Coke'em? Jak poznałeś Cherry Coke'a? To było przez jakieś forum muzyczne, czy po prostu... Jak się poznaliście, jak zaczęła się współpraca, jak powstawał Never?
Bardzo podobały mi się rzeczy, które Cherry Coke zaczął robić po pewnym okresie, czyli te wszystkie ambitne rzeczy, które zaczął robić, i najśmieszniejsze było to, że byłem kiedyś właśnie w klubie Neo, w którym Cherry na początku kiedyś tam był light jockeyem, później już był D J-em i na chwilę obecną jest jednym z rezydentów. I najciekawsze było to, że ja wiedziałem, kto to jest Cherry Coke po muzyce, a będąc w klubie zagrałem seta, przegrałem całą noc i wychodząc z klubu dopiero zapytałem, gdzie jest Cherry Coke, a on mi się podał rękę, mówi, to ja jestem.
<laughs> I tak się zaczęło, tak?
No i tak się zaczęło, bo wtedy właśnie dał mi płytę demo, ja tą płytę dopiero usłuchałem w domu. No i usłyszałem po raz pierwszy Paradise, tak? Paradise to jest taki numer doskonały według mnie, że jeden, jeden naprawdę, jeden na milion. Bardzo mi się spodobał numer, słaby miał mastering, także zaproponowałem, że zrobię mu mastering i ten mastering bardzo dobrze wyszedł. No i tak nawiązaliśmy współpracę, że mm, postanowiliśmy zrobić coś tam po prostu razem. Zaprosiłem Piotra do siebie do domu, do studia i w ciągu tam dwóch dni powstało Never, tak naprawdę. Sądzę, że cel, cel osiągnęliśmy, bo zamierzenie było takie, żeby zrobić coś melodyjnego, komercyjnego, poniekąd pod Avicii, ale niekoniecznie jako totalna zżyna, także zdecydowanie pod polskie kluby miało to być, no i sądzę, że, że wyszło, tak.
Mhm.
Kolejną, kolejne tam pomysły też mamy już, tak powiem, dograne i sądzę, że też osiągniemy zamierzony cel. Czas pokaże.
Rozumiem. O, a kogo oprócz Cherry Coke'a polecasz z polskiej sceny muzycznej? Kogo D J Alex poleca?
A kogo D J Alex gra? <laughs> No polecam oczywiście Fafaka. E, polecam bardzo gorąco Digital Mode, czyli Wojtka. E, polecam bardzo mocno Skytecha, ponieważ jak dla mnie Mateusz jest kolejnym wielkim polskim talentem na skalę światową. To jest to, co on robi, to jest po prostu ewenement, tak, muzyki. I sądzę, że przy najbliższy rok przyniesie dużo propozycji ze strony Skytecha, klasy naprawdę światowej, bo ja widzę, co robi, widzę, jak robi, ponieważ współpracujemy na, na, na poziomie masteringowym. Ja robię bardzo wiele masteringów różnym artystom, nie tylko polskim, ale i zagranicznym. I mogę porównać właśnie artystów wysokiej klasy zagranicznych, którym robię masteringi, z tym, co robi Skytech, i zdecydowanie Jest światowy poziom, a może i nawet wyżej, także sądzę, że przyszły rok pokaże Skytech, na co go stać.
Rozumiem. Teraz pytanie takie może troszeczkę z innej beczki. E, wiemy, co gra w duszy D J-owi Aleksowi, a co gra w duszy Michałowi prywatnie. Co słuchasz prywatnie?
Nie słucham.
Nie słuchasz muzyki.
Nie słucham, staram się odpoczywać. Ja bardzo dużo muzyki słucham, bardzo dużo pracuję z muzyką, czyli już jakiś czas temu, kilka lat temu już przestałem słuchać muzyki dla przyjemności.
Czyli po prostu to stała się dla ciebie pracą, tak?
To stało się pracą, ale najlepsze jest właśnie to, że lubię słuchać nowej muzyki, lubię słuchać czegoś, czego jeszcze nie słyszałem, lubię znajdować w tym czymś to coś lub inaczej. Dziennie przesłuchuję około trzystu nowych utworów, tak? Jest to, są to utwory z gatunku trance'u, house'u, progressive'u, tech house'u. I są to numery, które ja słucham po pięć do dziesięciu sekund jednego numeru i staram się wybierać z tego to, co najlepsze i prezentować to w setach swoich. Jak słyszycie, sądzę, że jestem artystą czy D J-em, który nagrywa chyba największą ilość setów z polskiej sceny muzycznej. Praktycznie co tydzień staram się wydawać tego seta i w przynajmniej w czterdziestu procentach jest tam nowa muzyka wymieniona. Wiadomo, że nie można co tydzień grać samych nowości, bo ludzie nie, nie reagowaliby na parkiecie tak, jak byśmy sobie tego oczekiwali, ale ja staram się ładować tych nowości dość dużo w swoim repertuarze, co tydzień zmieniać. Nie gram przykładowo tego samego seta jadąc nawet w piątek czy w sobotę do dwóch różnych klubów, bo nie przygotowuję w ten sposób setów. Staram się robić tak, że dopasowuję ileś tam dziesiąt numerów do danego miejsca, ale co gram i jak gram, tego nigdy nie wiem, bo jak dla mnie to jest najlepszy sposób właśnie na jak, jakieś tam, jakąś tam walkę i sposób na rutynę, żeby nie było tak, że o, co to za D J, który przez cztery tygodnie gra praktycznie takiego samego seta i, i nie nagrywa swoich setów. Dlaczego, moim zdaniem jest takie, dlaczego D J-e wysokiej klasy nie nagrywają swoich setów, a tym bardziej w takiej technologii jak ja nagrywam? Dziwi mnie to, bo według mnie, jeżeli ktoś kogoś słucha, czyli klubowicze, no to jak najbardziej klubowiczom się należy, żeby ten D J rejestrował swoje sety, żeby rejestrował, nie wiem, kunszt muzyczny lub żeby rejestrował swoje wpadki. Mi też się wpadki zdarzają i nigdy ich w studiu nie poprawiam, bo wydaje mi się, że to daje jak gdyby poczucie tego, że to jest realne, że to jest rzeczywiste, tam nie ma ściemy, nie ma oszustwa, no i tak dalej, tak? Ja przykładowo na chwilę obecną w dalszym ciągu gram klasycznie, czyli z timecode'u, czyli ustawiam tą prędkość, nie używam synchro, bo dla mnie to jest jakaś patologia, to jest największy fan dla D J-a, według mnie to właśnie ustawianie tego tempa tych numerów, granie na frazy, wszystko, wszystko co możliwe, nie? Pomimo tego, że gram z traktora, tak? Ale w dalszym ciągu gram używając normalnie ucha i swoich manualnych, nie wiem, zdolności.
Mhm. Mhm. Za tydzień grasz na scenie parkingowej Sunrise Festival. A jakie wrażenia i jakie odczucia przed tym festiwalem?
Jak zwykle przed Sunrise Festival odczucia są niezwykłe, są niepowtarzalne, jedyne w swoim rodzaju, ponieważ Sunrise to jest takie wydarzenie, w którym bierze udział setki ludzi i większość tych ludzi to są właśnie fanatycy, którzy tworzą to wydarzenie niekoniecznie dla pieniędzy. I to jest najlepsze w tym wszystkim, że tam praktycznie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach nie ma ludzi z przypadku. Są sami ci, którzy chcą poświęcić swój czas, swoje serce temu wydarzeniu. Nie wiem z jakich pobudek. Ja przykładowo osobiście jestem tam dlatego, że jest to dla mnie mega frajda. Mega frajda jest, mega frajdą jest móc być, nie wiem, menedżerem głównej sceny, bo tak jest przykładowo w tym roku. Ostatnie dwa lata byłem menedżerem na amfiteatrze, a w tym roku jestem menedżerem głównej sceny. I mega frajdą jest móc, nie wiem, na normalnym poziomie koleżeńskim rozmawiać z Paulem Van Dykiem o tym, jak pomóc mu przykładowo przy, przy, no, we wprowadzeniu w jego, nie wiem, seta i tak dalej, i tak dalej, no bo za to jest odpowiedzialny menedżer, główny menedżer sceny. Także ja to robię przede wszystkim dla, dla, dla zabawy, dla satysfakcji, dla frajdy, żeby móc też porozmawiać z tymi ludźmi na takiej normalnej stopie, bo wiadomo, że są to gwiazdy wielkiego formatu, ale w większości przypadków są to normalni, wyluzowani ludzie, którzy robią to, co kochają i dzięki temu osiągają wielki sukces i wielkie pieniądze. No, i nie mogę się przykładowo doczekać spotkania z Davidem Guettą też. Yy, przez wielu krytykowanym, a jak dla mnie yy, bardzo dobrym biznesmenem, tak? David Guetta potrafi sprzedać siebie na różne sposoby i dzięki temu jest już no, bardzo, ale to bardzo daleko. No może robić na chwilę obecną, co mu się tylko zamarzy. No wiadomo, że zazwyczaj takie yy, no, to było, można powiedzieć, osobowości są wielu, przez wiele osób krytykowane, ale również przez wiele osób podziwiane. Ja akurat cenię Guettę za, za to, jakim jest biznesmenem.
Mhm. Czyli w- na Sunrise Festival czekasz na seta na pewno Davida Guetty, Guetty, tak?
Znaczy niekoniecznie, nie, niekoniecznie na seta, nie.
Czy kogoś jeszcze?
Po prostu chciałem, chcę go poznać, tak? Chcę z nim porozmawiać.
Mhm, mhm.
No, tego typu rzeczy, bo, bo to jak akurat gra Guetta, to nie do końca mnie satysfakcjonuje i nie do końca mi się podoba, bo mm, wydaje mi się, że Guetta już też nie ma czasu na to, żeby słuchać muzyki, którą gra. I to jest, to jest według mnie błąd, bo D J przede wszystkim powinien sam słuchać utworów, które chce prezentować, a nie żeby armia ludzi mu wybierała numery, które on powinien grać. A tak mi się wydaje właśnie w przypadku Guetty, bo wystarczy posłuchać ilość tam, e, nie wiem, jego, jego setów. No i dużo rzeczy się powtarza, ale też jego audycje są tworzone, stworzone z nowych numerów. Ale mówię, ja nie do końca jestem usatysfakcjonowany z, z jego gry. No w tym roku gra na, na głównej scenie, bo jest główną gwiazdą Sunrise Festival. No i to samo przez się plasuje go na, na głównej scenie. Tak. Sądzę, że jest to bardzo dobry pomysł i będzie to mega sprzedana impreza.
Mhm. To na kogo seta czekasz w takim razie?
Znaczy jego seta czekam w takim razie. Hm.
Szczerze to na wszystkich.
Na wszystkich.
Na wszystkich, bo jestem ciekaw, jak zagrają.
Mhm.
Jestem ciekaw, jak zagrają, jaką techniką, w jaki sposób, jak dotrą do ludzi. Ja jestem ogólnie bardzo ciekawski, także. I ciężko mnie zaskoczyć.
Czyli będą mieli D J, którzy będą grać zagraniczni, bardzo, do, bardzo duży problem, żeby zaskoczyć D J Alexa, tak? Jakimś kawałkiem, utworem.
No na pewno zaskoczę wiele razy, ale mówię, że ja akurat jestem wymagający, a jeżeli chodzi o ciekawość muzyczną, no to, to czekam na wszystkich, bo tak jak w zeszłym roku na amfiteatrze przeżyłem niesamowite chwile, będąc właśnie menedżerem sceny i stojąc przy, przy tych wszystkich D J-ach, który, którzy się prezentowali, to było coś niesamowitego, to jak grał Riva Starr, jak grał Fedde Le Grand. No, mega fajna sprawa, mega fajne przeżycie. Polecam każdemu.
Mhm. No, na samym końcu w sierpniu będzie Electro City. Jakie nastawienie właśnie na, na tamten festiwal?
Również bardzo pozytywnie, ponieważ to było jedno z moich marzeń zagrać na Electro City. I tak się akurat złożyło w tym roku szczęśliwie, że już festiwal, w którym jestem bardziej związany niż z Electro City, czyli Euforia, doszli do porozumienia i na chwilę obecną nie ma konfliktu interesów. I, i, i w tym roku gram i na Euforii Festival, i na Electro City, także to jest bardzo fajne rozwiązanie i z czego, z czego, z czego się bardzo cieszę. I oczywiście zapraszam. Zapraszam na Euforię, która w tym roku będzie miała troszeczkę inny charakter, bo robimy edycję na stadionie w Lesznie, a nie na plaży w Boszkowie, bo plaża jest w przebudowie, no i na terenie budowy niestety nie można zorganizować żadnej imprezy, tym bardziej imprezy masowej. No i dlatego robimy, Mirek zdecydował zorganizować Euforię Festival na stadionie i sądzę, że to jest bardzo dobry pomysł, bo są to też niecodzienne warunki, a stadion prezentuje się niezwykle okazale.
Mhm.
No i kilka dni później oczywiście Electro City w stałym miejscu, które wiadomo przysparza ciarki na plecach już od samego wejścia. Pozytywne oczywiście, tak, bo ta sceneria robi niesamowitą robotę i niesamowity efekt w połączeniu ze światłami, z tą muzyką, no coś, coś niezwykłego. Także bardzo się cieszę, że będę mógł w tym roku zagrać i na Euforii, i na Electro City.
A teraz na sam koniec pytanie, jaki utwór, obojętnie czy to polskiego wykonawcy, czy zagranicznego, polecasz e, jako bestseller i top, top D J Alex tego miesiąca, tego tygodnia, który wyszedł ostatnio? Masz coś takiego? Czy to jest jeden utwór, czy jest więcej utworów?
No to, co grałem dzisiaj przykładowo Fafak, The Drill, to dopiero wyjdzie.
Mhm.
Tak, ale już od kilku tygodni mam tą przyjemność prezentować to w swoich setach, a oficjalna premiera nastąpi podczas Sunrise Festival, podczas seta Fafaka dwudziestego ósmego lipca. Polecam, zapraszam. The Drill, czyli wiertarka, Fafak prezentuje coraz lepsze brzmienia, coraz mocniejsze, także Fafaka zdecydowanie też polecam wszystkim.
którzy śledzą polskich artystów, bo rozwija się niesamowicie szybko.
Mhm. Dziękuję też za wywiad. Jeszcze mam taką jedną małą prośbę, czy mógłbyś pozdrowić słuchaczy naszego radia, Radia Powerbasse kropka p l od D J Alexa.
Gorąco i serdecznie pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Power-Basse.
Dziękuję serdecznie za wywiad. Z tej strony kłania się iBoxer i D J Alex. Dziękujemy. Ja dziękuję jeszcze raz Michałowi za tutaj, za te szesnaście minut z kawałkiem. Jeszcze raz gratuluję wspaniałego seta, przez którego nogi mnie będą boleć jeszcze do następnego tygodnia. No i powodzenia oczywiście na Sunrise Festival.
Dziękuję, zapraszam na Sunrise Festival.